Witam Was wszystkich w kolejnym filmiku. Dzisiaj z moim asystentem Nikolasem. Przywitaj się.
Hej!
Będziemy próbowali wykonać eksperyment, który się nazywa kolorowy deszcz. Nikolasku, co będziemy robić?
Tak będziemy za pomocą pianki do golenia i trzech barwników. Najpierw do słoika będziemy dać piankę.
Tak.
Na końcu będziemy dawać krople barwników, które będą jak deszcz.
Dobrze, to zacznij od wlewania pianki. Wpuść piankę do słoika. Nie tak. O. Ale nam wyszło tej pianki dużo. Dobra, teraz co teraz trzeba zrobić?
Otworzymy sobie barwnik. Dajemy tutaj krople.
Dobra, teraz weź drugi barwnik. Chyba za mało, co? Trzeba jeszcze chyba trochę dodać. Czy już nam coś się tam dzieje? Jeszcze nie. Chyba jeszcze za mało.
O, jest!
Tak, zaczęło nam tutaj, zobaczcie. Barwniki, najpierw czerwone widzę, zaczął spływać, przenikać przez piankę do golenia i spada na dół. I to jest właśnie kolorowy deszcz. Czekamy, o, jest drugi kolor, niebieski teraz płynie.
Ej, i zielony!
I zielony, to się chyba już nam kolory połączyły. Tak, zobaczcie, połączył nam się niebieski i żółty i niebieski i powstał zielony.
Żółty.
I tutaj nam już kapie zielony. Zobaczcie, Zobaczcie, jak ładnie się mieszają kolory.
I tutaj żółty. O!
To nasz kolorowy deszcz w słoiku. Wszystkie kolory teraz spływają na dół. Zaraz zobaczymy, czy się połączą jeszcze. No widać już zielony, niebieski, czerwony, trochę fioletowego i żółty też widać, tak.
Żółty.
Super nam wyszło.
Na z góry to wygląda fajnie.
Wyszedł kolorowy deszcz. Zobaczcie wszyscy, jak to z góry wygląda, jak lody z kolorową Polewą.
Polewą.
Jeszcze spójrzmy na nasz deszcz. Zobaczcie, jak się zrobiło w słoiku kolorowo. Z każdej strony.
Myślę, że nasz eksperyment się powiódł. Wyszedł nam piękny, kolorowy deszcz, prawie że tęczowy w naszym słoiku. Spójrzcie jeszcze wszyscy, jak to pięknie wygląda. I trzymajcie się. Do jutra. Do zobaczenia.
Pa!